Siemanko, z mojego pokoju w Polsce witam. To mój pierwszy odcinek mojego programu Liga S T S.
Po prostu program jest stworzony, by miło spędzać czas. Jak myślisz, miło?
Miło co?
Spędzać czas?
Ja nie wiem. <laughs>
<laughs> Ja myślę, że miło spędzać czas.
Ja, ja chcę, ja chcę bogatym.
Tak, po prostu jeżeli chcesz być bogaty, podążaj za nami, naszymi krokami.
Ale jeśli stracacie pieniądze, nie, nie co, Piotr?
Nie obwiniaj nas.
<laughs> Nie. Dzisiaj ma pięć meczów Lig angielskiego i Lig francuskiej A. Pierwszy mecz Crystal Palace Everton na stadionie Selhurst Park. Ostatni raz Everton pokój Crystal Palace na stadionie Selhurst Park w dwa tysiące, dwa tysiące siedemnastym roku. Ostatni mecz między nimi dwa zero zero. Kurczak, kak, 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 kak. W zeszłym, w, w zeszłym, w zesz, w zeszłym, w, zesz, w zeszłym roku <laughs> Everton miał lepsze, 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 lepsze wyniki.
W zeszłym roku, tak, w zeszłym roku. <laughs>
Albo niż, niż, niż Palace. Palace bez, bez Zaha, bez um, Wilfred Zaha teraz. Everton ma Wilfred Zaha i nowi gracze. Everton mm, so, e, tak, a kurs dwa czterdzieści pięć.
Wygra. Perfekt. Bardzo dobry kurs, bardzo dobry kurs.
Oh my god, oh my god.
Drugi mecz to będzie Watford-Brighton na Viking The Royal Stadion. Ostatni mecz Brighton pokonało Watford na stadionie Vicarage w dwa tysiące dwunastym roku, to siedem lat temu. Ostatni mecz między nimi to zero zero.
zero zero też.
Kto wygra?
<laughs> Alleluja.
Myślimy, że Watford. A
Watford na pewno, kurs to...
jeden dziewięć.
O matka.
Dobry kurs, dobry kurs.
Pieniądze, pieniądze, pieniądze.
Pieniądze, pieniądze.
Trzeci mecz ma Leicester City Wolves. Leicester City ma dobry, dobry atakuje Vardy. I, i duża, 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 duża.
Perfekt.
Ja nie wiem. Ja nie pamiętam teraz. Albo następny, ostatni mecz e, Wolves Hamilton. Leicester City. Wolverhampton pokuje Leicester City cztery trzy. So ten mecz obej drużyna gol.
Strzelą gola.
A kurs to jeden dziewięć.
Bardzo dobry kurs. Myślę, że wejdzie.
O, dobry mecz. Na pewno niesamowity mecz.
Pewniak, pewniak.
Na pewno.
Czwarty mecz w naszej lidze to mecz Z francuskiego klasyku Monaco-Lyon w Louis Second.
Monaco Elio Luis Second.
Ostatnie osiem meczy między nimi było bez remisu.
Bez remisu! O matka.
Więc,
Pięć, pięć, pięć wygra dla Lyon czy dla Monaco.
więc co? W końcu musi być ten remis. Mecz zakończy się remisem.
Na pewno.
A kurs to trzy.
Trzy! Trzydzieści! A ostatni mecz w Liga A Marseille i Reims. Marseille ma dobry, dobry e, graczy, graczy, graczy.
Tak, graczy ma bardzo dobry.
Następny, ostatni mecz e, Marseille Reims zero zero. Ten mecz, więc Marseille wygra. Ech, i kurs jest, kurs jest co? dwa dwadzieścia pięć.
dwa dwadzieścia pięć?
Dla Marseille, dla Marseille.
Bardzo niezły kurs, bardzo niezły kurs. Napisz w komentarzu, na jakie mecze będziesz stawiał i nie zapomnij dać łapki w górę lub subskrypcji.
Mogę iść do Manchester Chelsea. Albo trudno.
Może być.
Może być.
Może być. Zobaczymy po weekendzie, jakie będą wyniki i czy jesteście coraz bogatsi, tak jak my.
Albo, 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 ale jeśli stracicie pieniądze, nie obwiniaj mnie.
Dziękujemy bardzo i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.
Nar... A co to zobaczenia na razie?
Pa!